Mamy rybę, ale nie wiem, co to jest. Wyszła chyba bolek. Ale zobaczymy. Tak. Piękny jesteś. Uderzyła mi jeszcze jedna ryba wcześniej, ale spadła. A ten zobaczcie, jaki kolos. Piękny. Zobaczcie, jakie rybsko. Piękna ryba. Chodźcie, wypuścimy.
Pięknie poszedłeś. No tak jak zapewne już żeście widzieli, złapałem jednego pięknego bolenia. Jeden wcześniej mi spadł, nie miałem kamery włączonej. A tutaj, tak jak widzicie, jest kolos. Tak jak mówiłem wcześniej, zmieniła się pogoda i zaczęło się. No i próbujemy dalej. Hamulec wyregulowany. Wziąłem wędkę od 40 do 80 z racji tego, że one niemiłosiernie biją. To było takie uderzenie wcześniej na kij od 20 do 50, że wyrywało mi wędkę dosłownie z ręki. No spadł, no trudno się mówi. No ale coś się dzieje w każdym razie. Piękne uderzenie było, piękna ryba. Bardzo ładnie się wciął. No i zobaczymy, co będzie dalej. Próbuję. Ale to niesamowite było. Łupnął jak z armaty. Podchodzą, podchodzą. Ruszyły się ewidentnie. Ale zobaczcie, jaka pogoda jest. Pochmurno się zrobiło. Tu jest burzowo już. Także zobaczymy, co się będzie działo. A my próbujemy. Może się coś jeszcze wydłubie. Nie jest źle w każdym razie. Gruchnął w tego woblera Salmo także to Hornet. I to kurde, jeśli się nie mylę, 6,5 cm. Muszę sprawdzić dokładnie, jakiego kupowałem, ale to chyba 6,5 cm, także huknął jak z armaty. W nurt, wypuszczamy, blokujemy i czekamy. I do dołu. O, ale ostry nurt. Zobaczcie, jak nie wędzisko. I to jest wędka do 80 gram. No, zobaczymy. Piękna ryba była. Wrócił ładnie do wody. Odpoczął trochę, poleżał i pyk. A teraz zobaczymy, może jakiś następny się trafi. Oby. Ojej, dobrze, że to słońce trochę zaszło, bo lipa była kompletna. Jakaś łódź płynie.
Dobrze, przegoni te ryby ze środka może. O, chyba za szybko trochę. Także już wiemy, co bierze, bo wcześniej się jeszcze zastanawiałem, czy to nie sumek, ale jednak nie. To piękne bolenie biorą. I to te duże biorą na duże przynęty. Teraz założę jeszcze większego woblera. Zobaczymy, przeciągnę tajną bronią. Ale łupnął w tego horneta tak samo. Oj. To zobaczymy, co nam jeszcze dzień dzisiaj przyniesie. Dzisiaj będę długo i namiętnie. I szukamy kolejnego. Zobaczcie. Plecionka 40, a fluokarbon 72. Jakby ktoś pytał. Taki ultralight na bolenie. No jest dobrze. Podoba mi się już. Oby dzisiaj brały tylko... O, myślałem, ale nie. Oby dzisiaj brały takie tylko. Szkoda, że ten pierwszy spadł jeszcze, ale co się odwlecze, to nie uciecze, ale podeszły. Jest dobrze w każdym razie. I pomalutku tu przy brzegu.
Ale myślałem, że stoją na głębokiej wodzie, a tutaj wziął na płytszej wodzie. To ewidentnie zaczęły żerować. Tylko trzymają się szybkiej wody. Nie wiem dlaczego, no ale tak tu w lato jest, że one tu w lato przesiadują, bo jest woda natleniona. A miejscówka płaci najlepiej latem. Bo one się tu grupują po prostu ze względu na dotlenienie wody. Widzicie, to wszystko to natlenia wodę. Jest szybsza woda natleniona i one to kochają. Czują się tu naprawdę dobrze. Zresztą widać kondycję tych ryb tutaj. W dużym stopniu one ważą tutaj ze 3 czy 4 razy tyle, ale to są piękne ryby. Takie, które naprawdę ciężko złapać gdzieś w innych miejscówkach, a tutaj na duże przynęty jednak one biorą. No nic, popróbujemy. Mogłoby trochę popadać, może... No, ale one czują zmianę pogody już. Zresztą tutaj chmury też ciemne tam widzę są. Zobaczymy. Może to jest ten czas. Jeszcze jednego bolenia tam gdzieś jakiegoś złapałem. Chyba z 5 dni temu. Jakoś tak. Tamten poniedziałek. No, to więcej.
Więcej. Bo zobaczcie, ile czasu minęło, ile czasu ta ryba w ogóle nie brała. Ja byłem, ale przychodziłem na ryby tak na godzinkę, może dwie godzinki. Próbowałem, patrzyłem, nic zupełnie się nie działo. Martwa woda była. A dzisiaj odpaliły. No dwa brania. I to tamta ryba też była duża, ale spadła. Zaskoczył mnie, nie zaciąłem go, a spadł pod swoim ciężarem, tam jakieś 15-20 sekund go miałem na kiju. Ale kotwicy nie rozgiął, tylko był źle zaczepiony był po prostu. Nie chciał się, bo to tutaj, o tutaj w tych zwarach, tak jak szedł, to zaczep. Dobra, już wyszedł. Widzieliście, odpuściłem. Poszła plecionka trochę i wyciągnęła woblera z zaczepu sama. No, próbujemy dalej. Zobaczymy. A, już mi się dzień dzisiaj podoba, aż mi się buzia już uśmiecha. Blokujemy kołowrotek i na bok. Zobaczcie, jak to wygląda, jak on pracuje tam w tym nurcie, ten wobler. I ściągamy w ten przelew tutaj tego woblera. Postawię go na stopa, spróbuję. Wezmę tutaj zaraz skrzynkę, przestawię. Wstawię wędkę. Usiądę sobie i zapalę, albo nie, zapalę normalnie sobie. O kurde, bym się skąpał ja. Ale piękne rybsko. Ale się cieszę, bo może się przełamały dzisiaj właśnie. Jeszcze żeby to słońce zaszło tutaj, to bym był wdzięczny. No i tak jak widzicie, zadzwoniłem, powiedziałem, że ryby biorą i od razu się Piotrek pojawił.
Ja zaczep złapałem. Dobra, wyszedł z zaczepu. Myślałem, że rybę ma. Ale chyba zaczep też. Gdy wy oglądacie film, to my już od rana na spójni ryby łapiemy. Wiecie jakie? Bolenie. Zaczep mam. Już puścił. Wypuściłem trochę plecionkę i odpuścił. Także próbujemy od samego rana, aby złapać kolejne bolki. Pogoda dzisiaj fajna. Zobaczymy, jak jutro będzie. Mam nadzieję, że już popada dzisiaj trochę. To wtedy się jeszcze lepiej powinny ruszyć. A tak to przyjemnie, słońce znowu zaszło. I próbuję dalej. Zobaczymy, co się jeszcze wydarzy. Ale widać, że się ewidentnie dzisiaj ruszyły. A wobler to jest Salmo 6,5 cm. Hornet. Tylko ten drugi, nie pamiętam teraz, jak on się nazywa. Ratlin chyba. Ratlin? Tak, Ratlin Hornet. Z grzechotką.
I bolki biorą na niego. Duży wobler, no ale i duże bolenie biorą. Co prawda jeden wziął na to, a drugi wziął na szadrapa, który jest na tamtej wędce. Szadrap Elite 7,5 cm. Schodzi do 3,30, także na tą wodę się tutaj bardzo dobrze sprawdza. Coś zaczepiłem? Nie. Po kamulcach idzie. Dobrze, że tego słoneczka nie ma. Ojejku. Plecionka 40, <laughs> boleniowa. <laughs> Biorą, biorą. Nie trzeba tego psuć. Zresztą to nie ma znaczenia, ta ryba jak ma uderzyć, to uderzy tam. Czy to będzie 30, 40 czy 50. Dobry. Co tam? Coś tam bierze. Chyba była obrotówka kiedyś. Tylko została nie rdzewka, a nie wiem gdzie reszta. Skrzydełka nie ma, widzicie? Obrotóweczka była. I tyle. Ale się parno robi strasznie. Ojejku. Rapalka, szadrapelit. Tylko to nie na tą wcześniej zahaczyłem, ale ciemno się robi, więc założyłem, żeby bardziej błyszczała w tej wodzie. Popróbujemy jeszcze za jakiś czas. Zmienię teraz sobie wędkę, bo coś mnie nos swędzi w innej sprawie. Tak to wygląda. Mandżura mandżurą, powerbanki, woblery, skrzynki. Się człowiek musi tego nanosić.
Było uderzenie, dlatego włączyłem kamerę, ale nie wciął się. Ale było ładne, duże uderzenie znowu. W każdym razie coś się dzieje cały czas. Próbować trzeba. Pewno jakiegoś jeszcze wyciągniemy, bo pogoda jest super, naprawdę. O, to jest zaczep, ale puścił. Dzieje się, dzieje dzisiaj. Co prawda jeszcze one tak delikatnie, jeden mi spadł, jednego wyjąłem. Teraz jeszcze jeden uderzył, ale się nie wciął. Zmieniłem na taki, ciemniej się zrobiło, to zmieniłem na taką rapalę bardziej jaskrawą. Teraz. I próbujemy w nurt. Trochę wypuścimy, żeby za te bałwany tam poszło. I zamykamy kabąk, na bąk wędkę. I czekamy w tym nurcie. Widzicie, jak ta wędka pracuje pod tym woblerem? Dobrze by było, żeby coś uderzyło tak na żywo, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Ale w każdym razie są. I pewno do jutra będą. Podejrzewam, że jutro z rana będą żerować jak ta lala. I jutro wy będziecie chyba oglądać film, a my będziemy próbować za nimi znowu od samego rana. Ale widać, że ryba chodzi, bo nawet i tutaj blisko też się spławił jeden. Za ukleją poszedł ewidentnie. Ja to zdziwiony jestem, że te ryby nie brały. Cały tydzień praktycznie nie brały. Dobrze nie brały, no bo ona gdzieś tam żerować musi ta ryba, natomiast jak to jedna ryba w tygodniu, no to trochę mało, nie? Ale bez przekonania zupełnie było to wędkowanie. Natomiast dzisiaj już naprawdę mi się bardzo spodobało to wszystko.
Ale są. Wróciły na spójnie ryby po zimie. I to jak widzieliście nie małe. Tamten też był, co mi spadł pierwszy, był spory, bo jechał na hamulcu. I to dobrze jechał, ale przejechał kawałek i spadł. Nie wciął się sam dobrze. No nic, próbujemy. Zobaczymy, co jeszcze nam dzień dzisiaj przyniesie. Jeden mi któregoś dnia tutaj w poniedziałek wziął pod nogami praktycznie tydzień temu. To wam dorzucę go do filmu, żebyście zobaczyli, jaki srajtek. Taki ze 40-45 cm. A mała ryba, ale każda ryba cieszy, także.